Siemacie, z tej strony Bassdriver. Siedzę i piję, bo cóż innego mi pozostało, kiedy dziś przyszło mi jeździć tym.
Daewoo Tico pojawiło się z początku tylko w Korei w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i było niczym więcej jak tylko licencyjną wersją Suzuki Alto, produkowanego od osiemdziesiątego ósmego. W przeciwieństwie do Alto, Tico występowało tylko w pięciodrzwiowej wersji. Do Polski małe Daewoo trafiło dwa lata po debiucie. Otrzymało tu jedynie warunkową homologację z powodu sztywnej, niełamanej kolumny kierownicy, która w połączeniu z filigranową konstrukcją i blachą pozyskiwaną ze zużytych puszek po coli skutkowała poziomem bezpieczeństwa biernego, który można było określić jedynie jako We die like real men. Przez trzy lata Tikacze sprowadzała firma Ticar, a w dziewięćdziesiątym szóstym roku zaczęto montować je w F S O. Przy czym był to montaż typu S K D, czyli przyjeżdżają prawie kompletne samochody, a my tu tylko przykręcamy koła i galanterię oraz montujemy nasze akumulatory i opony i proszę, dumne Made in Poland. Ten egzemplarz jest dość wczesny i pochodzi jeszcze z Korei, a chyba nawet jeszcze sprzed oficjalnego importu do Polski, gdyż został wyprodukowany w dziewięćdziesiątym drugim roku. Jest to wersja D X, czyli odpowiednik Daciowego Prestiża. Ma między innymi takie luksusy jak ogrzewana tylna szyba.
Ale mimo cienkiej blachy te drzwi wcale nie zamykają się tak źle, jak myślałem. Proszę. Nie jest tak jak w Wartburgu, czyli blaszana pucha. Lodóweczki nie ma, ale zamyka się całkiem miękko.
We wnętrzu znajdziemy twardy, kruchy plastik, chłód, wielki smutek i halucynacje z niedożywienia. Na tablicy rozdzielczej są tylko te wskaźniki, których wymagają przepisy. Do tego mamy gołe, niczym nieosłonięte słupki. Za to w przeciwieństwie do choćby Cinquecento, Tico miało pełne boczki drzwi.
Obsługa większości funkcji odbywa się guziczkowo. Tutaj mamy światła przeciwmgielne, tudzież przeciwmgłowe. Tutaj, co ciekawe, włącza się tylną wycieraczkę, a tutaj jej spryskiwacz. No a tutaj mamy podgrzewanie tylnej szyby. Oczywiście doskonałym sposobem na to, żeby bardzo oszczędnym Tico jeździć jeszcze taniej, jest instalacja L P G. Tutaj oczywiście jest mieszalnikowa, gdyż albowiem ponieważ gaźnik. Ale tak czy inaczej Tico, które no, w trasie przy około dziewięćdziesiątce potrafi zejść nawet poniżej czterech litrów, to tutaj może jeździć niemal za darmo. No i mniej więcej tyle jest warte. Jako że Tikulec jest oparty na Suzuku, no to wiadomo, że regulacja nawiewami jest typowo japońska, czyli za pomocą suwaczków. No tutaj jest siła nawiewu, tutaj gdzie ma dmuchać, tutaj obieg yy, otwarty, zamknięty, no i temperatura. No a tutaj mamy też niefabryczne radyjko. Mmm, jaki prestiż. Niby Daewoo, a jednak Mercedes. Przy drzwiach kierowcy jest kieszeń, A przy drzwiach pasażera nie ma, pasażerze żryj gruz. No ewentualnie zawsze można sobie skorzystać ze schoweczka. Jak się siedzi w Tikaczu? No tak lekko półsłabo się siedzi. Znaczy, jeżeli chodzi o miejsce, to jest go zaskakująco dużo, szczególnie na głowę. Naprawdę nie ma tutaj na co narzekać, ale pozycja za kierownicą jest dosyć kaszaniasta. No, zakres regulacji czegokolwiek jest tutaj niewielki. No a do tego umieszczenie wszystkiego jest takie sobie. Żeby zmienić bieg, trzeba mocno wyciągać rękę, szczególnie jeżeli wrzucamy jedynkę albo trójkę, albo piątkę, co w tym samochodzie raczej rzadko się zdarza. Ale najgorzej jest z nogami. Znaczy też miejsca jest wystarczająco dużo, ale to, na co zawsze narzekam, brak dobrego podparcia pod lewą stopę. Tutaj po prostu nie ma go w ogóle. Tak samo jak w Mikrze, którą jeździłem stosunkowo niedawno, nadkole wnika mocno do wnętrza kabiny, przy czym w Mikrze można było jeszcze w jakimś tam stopniu sobie tę stopę o nie oprzeć, a tutaj w ogóle nie ma jak. Jest ono w takim kształcie, oczywiście nie ma tutaj żadnej podpórki, nic, że nie ma co zrobić z nogą. I naprawdę, nie chodzi mi tutaj o rozstaw osi, bo wiadomo, pewnych rzeczy się nie przeskoczy, ale o to, że konstruktor nie przewidział tam żadnego, chociażby w przybliżeniu wygodnego podparcia. Fotele są takie, jakie są, po prostu siedzi się na nich i <laughs> to musi wystarczyć. Natomiast zdecydowanie najlepszym featurem jest tutaj latająca kolumna kierownicy. Wrażenia z jazdy, o których będzie za chwilę, są niezapomniane, gdy manewrujemy albo skręcamy gdzieś, szczególnie przy jakiejś, powiedzmy, podróżnej prędkości. Z tyłu przy klasycznym siadzie za samym sobą też nie ma szału, ale powiedzmy sobie szczerze, nie spodziewamy się go po samochodzie tej klasy. No i tak jak z przodu, z miejscem na głowę problemów nie ma żadnych, natomiast miejsce na nogi to jest osobna historia. Mogę się tutaj zmieścić, ale mocno wbijam kolana w oparcie, tak więc na dłuższą metę podróż tutaj nie byłaby żadną przyjemnością. Żeby dostać się do bagaja, trzeba, jak logika nakazuje, pociągnąć ścięgiełko od wlewu paliwa. Aha, ta, pociągnąć. Dołożył to któryś z poprzednich właścicieli, ale powiedzmy, że jest to umiarkowanie dobrze dopracowany feature. Dobra, zobaczymy, czy da się chociaż spróbować z basem. Pff, ta. Nawet bez L P G bagażnik był tutaj zawsze sprawą, powiedzmy, umowną, ale jak jest butla, to <laughs> praktycznie nie ma go w ogóle. Można tutaj co najwyżej zmieścić ukulele. O, proszę. Jak grasz na ukulele, możesz jeździć tikulcem w gaziorze. Dobrze, to może na tylne siedzenie chociaż.
E, nope. No dobra, można tak po skosie, ale i tak, oficjalnie stwierdzam. Tico nie jest samochodem dla basisty. To teraz zobaczmy, co tam kryje się na froncie.
Pod maską drzemie kipiąca mocą jednostka F osiem C. osiemset centymetrów sześciennych, trzy cylindry, O H C, gaźnik i czterdzieści jeden wściekłych koni. Do tego niezła trwałość i symboliczne zużycie paliwa.
Daewoo Shipbuilding and Heavy Machinery. No, znaczy, że jest to samochód, który powstał w stoczni. Ale czy jest taki heavy, to ja się raczej nie będę zakładał. Te pasy. No to dodatkowo jeszcze zwiększa wspaniałe bezpieczeństwo, z którego znane jest Tico. Dobra. Pierwsze wrażenie z jazdy Tico jest takie, że tutaj zaraz się wszystko rozpadnie. Ten samochód jest troszeczkę przerażający. Przede wszystkim, żeby ruszyć, trzeba dość zdecydowanie wcisnąć pedał gazu, inaczej złamiemy silnik. Tutaj, żeby ruszyć, potrzebne są dość konkretne obroty. No ale trudno się dziwić, silniczek jest dosyć dychawiczny. Na tyle dychawiczny, że żeby podjechać pod górkę, nawet jak już jesteśmy rozpędzeni, trzeba zredukować bieg. Na przykład przy licznikowej osiemdziesiątce, gdy jechałem na czwórce, musiałem zredukować na trójkę, żeby nie wytracać prędkości. Ale z kolei przy prędkościach takich powiedzmy miejskich, obowiązujących w tak zwanym obszarze zabudowanym, pamiętajcie, nie mówi się teren zabudowany, tylko obszar zabudowany, tej dość mizernej mocy wystarcza, żeby utrzymywać tempo równe z innymi uczestnikami ruchu. Dźwięk silnika jest dosyć zabawny. On nie terkocze tak jak większość trzycylindrówek, z którymi miałem do czynienia jak do tej pory, tylko można powiedzieć pogwizduje. Zaskakujące jest to, że przy licznikowej osiemdziesiątce jest tu dość cicho. Znaczy, wiadomo, że nie jest to poziom współczesnych samochodów, ale nic tutaj nie ryczy, nie huczy. Tak naprawdę bardziej słychać wiatr niż silnik. Inna rzecz, że ja tej osiemdziesiątki wolałbym tutaj nie przekraczać, nie tylko ze względu na fantastyczny poziom bezpieczeństwa tego pudełka, ale również dlatego, że prowadzi się dość kiepsko. Zawieszenie jest zaskakująco komfortowe. Ono naprawdę przyzwoicie łyka nierówności, za to auto prowadzi się no mocno niepewnie. Trzeba ciągle wykonywać korekty, żeby utrzymać prosty tor jazdy. Na zakrętach no to już bywa <laughs> naprawdę średnio.
Do tego, mimo że jest to bardzo lekki samochód, kierownica wcale nie pracuje lekko, w każdym razie przy prędkościach manewrowych, bo podczas jazdy to już spoko. No to, że nie ma tutaj wspomagania, no to jest to oczywistość i nikt by się go tutaj nie spodziewał, ale no ta kiera mogłaby jednak chodzić troszeczkę lżej przy prędkościach parkingowych. Ale za to Tico jest naprawdę, naprawdę zwrotne. Nawet jak na takie maleństwo, no tutaj promień zawracania jest świetny, nie mam uwag. Do tego w manewrach pomaga oczywiście fantastyczna widoczność. To tutaj jest po prostu prima sort. Ale powiedzmy sobie szczerze, Tico nie nadaje się do czegokolwiek poza małym miasteczkiem lub wsią. W dużym mieście będzie musiało walczyć z mamusiami w prestiżowych suwach premium, a na trasie... No na trasie po prostu nie da sobie rady. Czy da się nim jeździć? Da się. Czy da się z nim jeździć z przyjemnością? E, e. Ja chyba wolałbym już cieniasa. Inna rzecz, że cieniasem jeszcze nie jeździłem. Tak, to jest sugestia. A Tikiem przejechałem się i wystarczy mi.
I to tyle w temacie Daewoo Tico. Niegdyś marzenie młodych rodzin, potem prowincjonalny grzybowóz, a teraz przeważnie parkingowy wrost. Większość zabiła żarłoczna rdza, na którą Tico było bardzo podatne, a te, które pozostały, nie są już tak pożądanym towarem jak jeszcze na przełomie wieków. I w sumie trudno się dziwić. Ogromne podziękowania dla adminów fanpage'a Wrosty Ściany Wschodniej za użyczenie Tikacza. Wy zaś wbijajcie na mojego Face'a, Insta i stronę w w w kropka bassdriver kropka p l, a jeśli chcecie i uważacie, że zasłużyłem, również na mojego Patronite'a. Dzięki ogromne i do najbliższego.